Siemano, słuchajcie, YouTubek już zadba o to, aby ten film, ten materiał, który teraz dla Was nagrywam, nie dotarł praktycznie do nikogo, żeby algorytmy skutecznie go wyciszyły. Na starcie oczywiście zostanie ucięty zasięg, monetyzację mam już obciętą na kanale od dawna, na zachętę, żeby nie publikować rzeczy, które są niezgodne z aktualną wiedzą naukową, ale odnośnie nauki. Chciałbym, mimo cenzury, mimo zamordyzmu, mimo tego wszystkiego, co chcą przed nami ukryć, chciałbym odesłać przynajmniej jakąś tam garstkę z Was do filmu, w którym zobaczcie, co znajdują we krwi ludzi, którzy przyjęli ostatnie namaszczenie i którzy nie przyjęli ostatniego namaszczenia. Nie ma znaczenia. To w tej chwili jest we krwi wszystkich. I co to takiego? Co to takiego? Może wy znajdziecie odpowiedź. Może zapytajcie swoich ulubionych posłów, poślice, zapytajcie swoich ulubionych dziennikarzy, prezenterów telewizyjnych, no bo w mainstreamowym gównie, w mainstreamowym szambie cisza, nic nie ma na temat znalezisk we krwi, które się zaczęły ukazywać od 2020 roku. No to taka dziwna koincydencja, można powiedzieć, tego, co znajdują od czasu wprowadzenia, od czasu wojny z niewidzialnym wrogiem i wprowadzenia jedynej broni, którą mogliśmy wygrać z tym zabójcą cichym, niewidzialnym. No od wtedy zaczęto obserwować nowe zjawisko, nowe takie struktury, które się składają w całość, ale potrzebują na to dużo czasu i potrzebują do tego żywej ludzkiej krwi. W martwej też potrafią się składać i zresztą to robią, co możecie posłuchać i zobaczyć w innych filmach jednej z właśnie autorki tej rozmowy. Posłuchajcie, pooglądajcie, zapytajcie swoich znawców, ekspertów, może Adama Małysza, może kogo Piasek tam reklamował między innymi. Kto jeszcze tam reklamował? Przypomnijcie mi, bo potrzebuję dawki przypominającej.